Cześć, witajcie w kolejnym odcinku i dziś będzie typowo roślinny odcinek. Skupimy się na jednym rodzaju roślin i na takiej delikatnej pielęgnacji, a coś, co ja muszę zrobić, bo udało mi się przesuszyć te rośliny, one są tu obok mnie, dlatego tak na nie zerkam i już Wam pokazuję. Tada! No chodzi o paprotki, słuchajcie, chodzi dokładnie o paprotki. To są moje pijaki w domu i nie wiem, czy to tutaj można już, no ja to widzę, tak? Widzicie, tu są jakieś suche końcówki. Um, no sypie się niemiłosiernie, ja właśnie jestem na etapie <laughs> ogarniania parapetu w sypialni. Chciałam to zrobić, zanim je tam postawię, bo to są bardzo urocze rośliny i świetnie mają się na tym parapecie północnym. Jak zastanawiacie się, co to tutaj tupta, to jest właśnie Molly, <laughs> która przyszła mnie odwiedzić i dzisiaj strasznie mnie irytuje. Już widzi, że mam wyciągnięte nogi do przodu, czyli jest duża powierzchnia do leżakowania i ona już by się chętnie położyła. Z tyłu natomiast jest Yoshi, który sobie gryzie namiętnie kość na mojej kanapie. No nie da się tego oduczyć. Na szczęście to jest taka kość, która jest niebrudząca, bardziej taka zabawka niż kość. No ale dobra, bo skupiłam się totalnie na psach, a chciałam Wam opowiedzieć o paprotce, która wymaga nożyczek. Być może nawet za jakiś czas większej doniczki, ale to, co można tutaj zauważyć, to są te najnowsze, które widać, urocze. Ja to nazywam ślimaczkami, czyli nowe liście, które wychodzą. No dla mnie to po prostu jest magia, jak ta roślina rośnie. Tą kupiłam chyba w zeszłym roku, czy rok temu. Jak widzicie, ona jest, od razu Wam pokażę, jak jest hodowana. Czyli jest tak, jak ją zakupiłam, w tym podłożu. Być może nawet jest to podłoże kokosowe, nie wiem. Nie pamiętam. Zasypane leczuzą, lechuzą. Każdy nazywa to inaczej, ja mam zawsze problemy. No i ta, dobra, chyba nie kapie zbyt mocno, bo ja ją niedawno podlewałam. Dosyć mocno już jest doniczka obrośnięta takimi ciemnymi korzonkami. No i ja tu zauważyłam <laughs> właśnie, że no niestety muszę ją gdzieniegdzie poprzycinać, co właśnie zaraz będę robić. Lub może ja mam bardzo cienkie nożyczki, moje ulubione, słuchajcie, nożyczki do wszystkiego, czyli zakupione w Actionie. <laughs> Ale myślę, że nie będę tego robić nożyczkami, bo obawiam się, że mogę przyciąć nie ten list, co trzeba, więc będę po prostu sobie to tak urywać, zerkać na Was, a przy okazji opowiadać o tej cudownej roślinie. No gdzieniegdzie jednak nożyczki pójdą w ruch. Ja jakoś mocno, jedyny krok, który w tym roku bardzo żałuję, lub nawet w zeszłym roku, to jest to, tak, sypię sobie tą roślinę też na spodnie, ja to potem odkurzę. Więc nie martwcie się, jak ktoś ma roślinę, to wie, że to trzeba nabrudzić, naśmiecić, żeby coś konkretnego z tego wyszło. Tu widzę, że jest coś do odcięcia.
Wracając do tematu, tak, mm, ja podlewam zimą swoje rośliny ogólnie dużo rzadziej niż e, na przykład latem, no bo to jest taki właśnie sezon martwy, znaczy się w sensie martwy, no tam tego światła jest dużo mniej, więc myślałam, że i tak samo będzie w przypadku właśnie paprotki, ale nie, okazało się, że to jest taka pijaczka, ta, a już w szczególności ta, to jest po prostu, no och, jaki to jest pijak, ona by mogła co dwa, trzy dni, a ja przyzwyczajona moim rytmem zimowym podlewania swoich roślin stwierdziłam, że nie ma takiej potrzeby, żebym robiła to częściej, no bo prędzej sobie utopię roślinę, czy pozbawię korzeni, um, wiecie, dostępu do powietrza i po prostu je tam zaduszę, utopię, zgnije mi to, zaczęłam podlewać rzadziej. No i to był błąd, bo za, po jakimś czasie zauważyłam, że ona mi się strasznie obsypuje, czego nie robiła wcześniej. Eee, <laughs> bardzo fajnie i przyzwoicie rosła, a tu, na, ale to jest po prostu, to jest, to jest piękne. To, co tutaj właśnie wychodzi, co Wam pokazuję, to tak mi się podobają te ślimaki, tak mi się podobają. No tą sobie obetnę tu w połowie, zobaczymy, jak to będzie dalej. Tu też. Więc, no, wiecie, nauczona swojego rytmu, a po co tam, jest okej, przecież inne rosną tak samo, nie widzę, żeby... Molly, ja wiem, że paprotki są, niebezpie- są bezpieczne dla <laughs> zwierzaków, no ale to już jest przesada. I tak brakuje już takiej zielonej, soczystej trawy. Psy lubią sobie właśnie pod, podgryzać zieloną, soczystą trawkę. Molly już tęskni, tęskni za wiosną, za takimi czasami, gdzie mogę sobie ją zabrać na u nas przed blok i ona sobie tam, wiecie, siedzi, podgryza trawę, ona to kocha, po prostu kocha i widać, że brakuje już, tak samo jak wszystkim nam pewnie brakuje takiego wiosennego a, odczucia. Wracając do paprotki, będzie taki mieszany film, słuchajcie, mieszany. <laughs> No, przesuszyłam. Najnormalniej w świecie ją przesuszyłam. Tej to się jeszcze tak nie oberwało, natomiast ta duża zielona to już poszło jej tam w kość nieźle. Dobrze, patrzę, co by tu jeszcze... Muszę wziąć, no, wyciągnąć, zabrać nożyczki z ręki, bo się boję, że mi się Molly tutaj nadzieje. No i już jest dużo lepiej, widzę, że no nie było tak jakoś tragicznie. Jeszcze pójdzie sobie pod prysznic, wiecie, żeby ją sobie z kurzu, bo nie wiem, czy to widać, ale sypie się z niej dosyć mocno. Ja staram się raczej nie ingerować, jak już w te paprotki. Jak już ją tak postawiłam, żeby sobie fajnie rosła, to już tak zostawiłam i tylko czekałam, aż będzie... O, ktoś przyszedł, więc może być szczekanie. Więc tylko czekałam, wiecie, i korzystałam i patrzyłam, jak pięknie rosną. Oczywiście to nie trwa chwila, moment. To jest jakiś dłuższy proces, zanim ona, powiedzmy, się przyzwyczai do tych nowych warunków, jak ją zabierzecie ze sklepu. Ale to była mini roślina i ta, która stoi tutaj obok mnie, również była rośliną mini. Jak widzicie, fajnie całkiem sobie dały radę. Mm, dobra.
Przycinam tak delikatnie. Więc ja jakoś specjalnie nie podchodzę, no ale to, że nie spodziewałam się tego, powiem Wam szczerze, nie spodziewałam się tego, że paprotki, że te moje paprotki, tak, bo ja nie mówię tu o Waszych, z paprotkami różnie bywa, to trzeba rośliny obserwować i jak widzicie, nawet, nawet mi, jak ja bym była jakimś tu guru, patrzcie ile tu jest sucharów, spójrzcie, no nie prezentuje się najgorzej, ale wiem, o, jak podniesiecie, to wiem, że mogła dużo, dużo lepiej wyglądać, a z tego powodu właśnie, że ja tak do niej bardzo, o może tak to zrobimy, bardzo, bardzo po macoszemu podeszłam do tematu i mówię, a zima jest, Beata, nie podlewaj, nie podlewaj, ale widzę, że to też nie, się, nie dzieje się tak źle i jakieś nowiutkie tutaj nam zalążki liści wychodzą, więc jest ok. Pokażę Wam od razu również i tą paprotkę. E, <laughs> no z niej się niemiłosiernie sypie. Droga tutaj to była po prostu, zostawiłam ślad, o patrzcie. Zostawiłam jeden wielki ślad paprotkowy, nie węglowy, tylko ślad paprotkowy. Jest tu dużo fajnych korzeni. Ona jest tak samo prowadzona jak ta poprzednia. To jest sposób Damiana z Zielonego Okna. W ogóle nie wiem, czemu Damian nie, nie, wyła-, nie wyłącza, nie włącza, nie pokazuje ostatnio filmów. Jestem strasznie zawiedzona. Może dajcie mu tam coś w komentarzach. Ej Damian, co ty filmów nie wrzucasz? Czemu? Dlaczego? My tu czekamy. Więc tak właśnie sobie rosła ta moja paprotka na parapecie. Mówię, dobra, nie ma co przesadzać. Obetnę sobie to wąsy, bo one mnie strasznie denerwują. <laughs> Dlatego, że zaczepiała mi się w roletę, więc ja chcę je poobcinać, to przy okazji sobie też to zrobię. Wsadzę w doniczkę, żeby się sama mocno niezbyt wybrudzić. No i po prostu tak właśnie takim sposobem doprowadziłam ją do tego, że tutaj ma dużo właśnie starych takich liściochów i które trzeba usunąć, bo no nie prezentują się najlepiej. Gubią liście jak szalone. Usuwam nie te, które są zielone, tylko te, o, takie brązowe suchary. O, takie jak to, które już widać, że już nic dobrego nie rokują. Moja pielęgnacja paprotki, naprawdę ja ją bardzo rzadko nawożę, tak samo jak wszystkie inne rośliny, czyli staram się w tym samym czasie. No ale przez to, że była zima, no to być może jak podlewałam, to tylko i wyłącznie biohumusem i dwa razy chyba przez ten cały okres zimowy zdarzyło mi się podlać, o ten też jest brzydki, więc go sobie usuńmy. Zdarzyło mi się podlać e, normalnym nawozem, a tak po prostu stoi sobie na tym parapecie, jeść nie woła. Wygląda jeszcze w miarę okej, ale no jestem z siebie bardzo niezadowolona. Więc jak widzicie, ten sposób z obsypywaniem sobie właśnie, no pojawiają się tu na szczęście jakieś fajne, nowiutkie rzeczy. Więc będę starała się to tak dookoła wjechać, bo to jest tragedia. Jak podnoszę <laughs> roletę, to za każdym razem, ach, utnijmy to.
Utnijmy to tak, obcinam swoją paprotkę też w połowie, jak widzę, że tu się coś już ciekawego nie dzieje, to ciacham, ciacham jak leci. Widzicie, no to jest zdolna bestia. Tu widzę, że jest sporo. Wyciągam sobie te suchary, które też tu upadły. Sporo, sporo. Może już też jakąś tam wiosnę poczuła. Może jej to słonko też dobrze zrobiło. Chociaż tam za bardzo słońce to tylko takie odbite od właśnie od bloków. I w wakacje bardzo, bardzo wczesne. Ale patrzcie, no wychodzi coś nowego, więc tragedii też nie ma. Więc mam nadzieję, że ona sobie odbije. Jak nie, to po prostu kupię kolejną od mini, bo uważam, że w tamtym parapecie, ja lubię paprotki, to jest taka zwykła, prosta roślina, trudna, <laughs> niejako bardzo trudna. Dobra, usuwamy też to, bo to jest łyse, długie, niepotrzebne mi. Trochę ją ogołocimy, tak jak i reszta liści. Poza tym mamy też okres zimowy, więc nie przejmujcie się. U mnie też rośliny, e, wiecie, tu też, też łysego jest, zrzucają liście, mm, żółkną im te liście, ja coś nawalę, coś one się tam obrażą na mnie. No standard, to jest standard właśnie taki, że rośliny również nigdzie nie ma takich idealnych jak z Instagrama. Myślę, że już tu z większością rzeczy sobie poradziłam. Nie ma takich instagramowych, pięknych. Uważam, że może jakbym tak rzuciła ją na Instagrama, to by się ktoś może i nawet zachwycił, bo to jest bardzo piękna. Taki zwyklak, ale bardzo fajny. Chcę poryw-, powyrywać również te wąchy, bo o, tu widzę jeszcze, patrzcie, coś tu jeszcze zostało. No to jest wszystko, co mi się sypie. Pozostawia ten ślad na parapecie, przykleja się to, wiecie, teraz zima jest, więc okna też parują i no i niestety, o, patrzcie, tak po macoszemu naprawdę ją traktuję, ale myślę, że to jej nie zaszkodzi. I tak się te wąsy czepiały cały czas mi, denerwowały mnie. Taka jaka jest, jest również piękna, mi taka wystarczy. Mam jeszcze dwie inne od Damiana, te trzymam w witrynce pod lampą. Jest to tygrys, paprotka tygrysia variegata, chyba jakoś tak. Ona ma takie piękne przebarwienia. No i te zwyklaki, które sobie stoją na parapecie i potrzebowały również takiego dosyć dłuższego czasu, bo te <laughs> gdzieś miałam kiedyś zdjęcie i Wam nawet pokazywałam, ja ją dostałam od znajomej, też nie wyglądały jakoś rewelacyjnie, ale takie sypialniane miejsca bardzo czasem dobrze służą naszym paprotkom. I tak ona się teraz prezentuje. Uważam, że całkiem nieźle mi to poszło. Tu jeszcze gdzieniegdzie schowałam się za nią, spójrzcie, udało mi się urwać dosyć spory kawałek. Jeśli chodzi o podlewanie, To jest też tak, że moja paprotka, ona zdecydowanie ta daje znać, robi się tak samo jak ta, robi się taka mm, przebielona jakby, wyblakła, jaśniejsza, czasem idzie ten kolor, nie, teraz jest nawilżona, więc macie taki fajny. To jest w ogóle odmiana, nie wspomniałam, mogłam na początku, taka bardziej jaśniejsza, chyba golden się nazywa. I ona nie jest mocno nasycona, ale widać po niej, że robi się jakby taka wyblakła. I to jest sygnał, żeby ją podlać. No ale wiecie, zimą to tak, człowiek rano wychodzi, jest ciemno, więc tylko odsłania tą roletę i tego nie widać, tak? Przychodzi, jest również wieczór, nie zerknie, tylko <laughs> zasłoni tą roletę i okazuje się, że po jakimś czasie, że zamiast raz na dwa tygodnie mogłam ją podlewać raz w tygodniu, co by naprawdę dużo lepiej jej zrobiło niż taki bardzo długi czas przesuszenia, bo nawet gdzieś mi się zdarzyło dwa i pół tygodnia i ona wyglądała tak jak teraz. To nie jest tak, że paprotka nam nagle opuszcza te liście, ona po prostu nam blaknie, tak jakby traci życie, co jest właśnie skutkiem zbyt małej ilości wody. No niestety, dobra, tu widzę jeszcze taki jest kandydat do usunięcia. Obsypać, obsypać. Myślę, że film paprotkowy. Dajcie znać w ogóle, czy macie paprotki, czy lubicie paprotki, czy Wam się sprawdzają, bo to jest taka dosyć ważna sprawa. Nie każdy, ja widzę, że Molly, Ty bardzo lubisz, Ty bardzo lubisz, tutaj siedzisz na bieżąco jak kot i mi coś tu z dołu podgryzasz. Więc nie każdy lubi paprotki, nie każdy jest ich fanem, bo raczej nie są zbyt łatwymi roślinami do uprawy. Myślę, że kiedyś bardziej naszym rodzicom, naszym babciom się udawały one, choćby z tego względu, że mieliśmy bardziej wilgotne mieszkanie. U mnie jest to mieszkanie naprawdę wilgotne, uwierzcie mi, woda czasem aż po tym, e, po oknie <laughs> płynie, jak są takie naprawdę chłodniejsze dni. Taka jest wentylacja w Niemczech, niestety no na to się nie da nic poradzić. Mm, można kupić sobie tylko elektryczny nawilżacz i po prostu odciągać często, często, naprawdę czasem często tą wilgoć z mieszkania, ale jest spora i to jest naprawdę ponad sześćdziesiąt procent na pewno teraz jest. Zdarza się nawet ponad osiemdziesiąt procent, więc u mnie te paprotki po prostu może dlatego mają się tam dobrze, że jest tam po prostu dosyć mocno wilgotno. I myślę, że to był też taki sukces naszych babci i tak dalej, że jednak te mieszkania wydaje mi się, że były trochę bardziej wilgotne i te rośliny inaczej się miały. Też było trochę inne budownictwo, te grubsze mury, pewnie to znacie, które e, zimą zimno, latem chłodno. <laughs> No dobrze. Myślę, że temat dosyć mocno wyczerpałam. Mam nadzieję, że taki mocno roślinny film w tle z paprotkami i z bulldogami spodobał Wam się. Dajcie znać w komentarzach i co. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa!